Nie wiadomo.
Okej, a jak wrażenia ogólnie z Antosi?
Nie, no fajne, ciekawe gala.
Kasia, czy ty się obawiasz o tytuł?
O co?
O tytuł?
Obawiam się, że wygram, bo jestem nominowana w 5 kategoriach i oprócz streamerki roku nie chciałabym wygrać żadnej innej, więc dzisiaj się obawiam, że wygram.
No, znaczy na początku, bo nikt tak naprawdę nie rozpoznaje. Kasia, opisz siebie w trzech słowach.
To kobieta, udar i płaska.
O, no to <laughs> akurat dałaś takie, które faktycznie <laughs> idzie szybko zgadnąć. Na sobie, jaki dzisiaj outfit?
Ja po prostu tak codzienny outfit.
Codzienny outfit.
Zostaliśmy oszukani, bo Nitrozyniak powiedział, że robimy taki ruch oporu, nie przychodzimy w garniakach i smokingach i sam przyszedł niestety w garniturze, ale to przez Sandrę.
O kurde, to wystawił się na was.
Wymięk, wymięk, no nie trzymamy.
Wymięk. Aha, kolesiostwo, to nie wcale wybór najlepszego. A, Wicka, okej. Dziękuję bardzo, meesyka, za wywiad.
Słuchaj, jak się bawisz do tej pory?
To tak, troszeczkę z bufeciku skorzystałem, wypiłem 4 piwa, jedną flaszeczkę, tutaj jest druga. Jak się bawię, nieźle.
Czyli jak się bawić, to się bawić, mówi Japczan, kwota przybliżona.
Kwota przybliżona. Poczekaj, ten garnitur chyba w całości z 5 koła chyba.
Stary, to?
Ej, ja się czuję, no tak.
5K? Wyglądasz jak sofa.
Dzięki, dzięki, bardzo miłe. Czuję się jak typowy warszawiak w ogóle, więc jakby.
Ej, teraz wyszedłem na gnoja.
Ale ja nawet nie usłyszałem, co powiedziałeś, przepraszam.
A.
Powtórzysz jeszcze raz?
Wyglądasz fenomenalnie.
Dziękuję bardzo, ty też, naprawdę super.
Będziesz musiała też określić siebie trzema jakimiś określeniami.
Ty się już uśmiechasz wewnętrznie, nie?
A co chcesz powiedzieć?
Oj, uśmiechasz się wewnętrznie, ja to wiem, The Lord. No to tak.
Jestem bardzo skupiony i patrzę ci w oczy.
Dobrze, patrz mi w oczy. No to na pewno będzie tak. Anime. Boję się tego powiedzieć.
Mów śmiało.
Arbuzy niech będą. Ładniejsze sklepy, nie śmiej się.
Czyli arbuzy, anime oraz...
Anime i ajajaj niech będzie.
Ajajaj, anime, arbuzy. No i ile kosztowała twoja kiecka na dzisiaj?
To tak, kiecka na pewno kosztowała z tysiaka na pewno.
Proszę, proszę, kogo my tu mamy, kochani? Mamy jedynego w swoim rodzaju Pajaloka, siemanko Paja.
Kłaniam się nisko, witam wszystkich widzów.
Paja, ja myślę, że jak widzowie na ciebie patrzą, to mają w głowie, stary, tyle akcji. Ja sobie tak myślałem, jeżeli ja zapytam jakiegoś streamera jakąś taką jedną sytuację, którą widzowie najbardziej pamiętają, w twoim przypadku, stary, tego jest tak dużo. Moja ulubiona to chyba, chociaż całkowicie poważna sytuacja, i to jest, stary, ten kajak. Czy ty pamiętasz w ogóle, kto wpadł na ten pomysł? To był twój pomysł?
Tak, to wyszło tak, że jak jeszcze miałem bardzo mało widzów, obiecałem, głupia obietnica w ogóle, że kiedyś jak będzie stan powodziowy, że zaleję chodniki w Krakowie, kupię kajak, wypłynę i po prostu będę pływał chodnikami.
Dzięki za suba! Gong! O, ale... O, dla ciebie! Oła. Ale spoko loko, ja mam wyrobione nadgarstki.
I szczerze powiedziawszy, tak osobna sprawa. Fajnie, fajnie Suchar to zorganizował. Czy go lubicie, czy go nie lubicie, bo część może być taka, część taka, ale zorganizował to naprawdę fajnie.
Czyli w ramach podziękowania odpala JRDR2 i lecimy note FIFA.
Fajny event wyszedł, naprawdę.
Ważną rzecz, że ta drama pokazuje, jak ważne jest mieć wokół siebie przyjaciół. Patrzcie, nieuczesana walczy za Menders jak lew. Nawcia walczy za Menders jak lew. I teraz Kasia pokazuje kolejną piękną postawę tego, jak ważna jest przyjaźń w życiu ludzkim. Broni Nawci. Nie wiem, mogę zrobić coś na golasa, no jakby jestem w stanie się poświęcić, nie?
<laughs> Ja nie chcę, żebyś robił coś na kolos.
Aha, no dobra, to nie będę robił na golasa. To wymyśl coś, nie wiem. Ja jestem, wiesz. Hop. Ja jestem flexible. Ale serio, jest szansa na pogódkę imo jest 90%.
Dobra. Dobra. To możemy się założyć o 20 subów?
O, 25.
Dobra, to 25 subów.
Do drugiej w niedzielę.
Do drugiej w nocy w niedzielę masz czas, żeby Karolina z Nieuczesaną się pogodziły i wstawiły na dowód tego wspólną storkę, na której ty będziesz z tyłu uśmiechał się tak.
O, powiem tak. Powiem tak. Karolina z Nawcią może się pogodzą, ale Karolina z nieuczesaną to może być problem.
Kurwa. <laughs> Wiesz, o co mi chodzi. Karolina z Natalią.
No dobra.
Pokaż się dla widzów. Co? Nie, ładnie. Co nie, widzowie?
Plusy, że można zabalować w piątek wieczór, ale kasę przewalić na obrażanie ulubionej niskorosłej streamerki. I pamiętaj, Kasiu, jesteś super osóbką, ale jak mówisz do mnie i patrzysz w kamerę, to mogłabyś nie czytać czatu drugim okiem.
Jesteś chuj.
To nic nie było takiego napisanego.
Wytłumacz mi, czym jest rozświetlacz.
Słucham?
Wytłumacz mi, czym jest rozświetlacz.
Rozświetlacz to pokażę ci.
Jo, Teraz czekaj, Graf.
To jest do ciała.
Ty jesteś bardzo inteligentną osobą. Jak sama nazwa mówi, rozświetlacz.
I nakładasz go?
I highlighty ci robi?
Tak.
Okej, okej.
Tak, no.
Normalnie,
A, czyli robisz fejkowe cienie i fejkowe highlighty, wtedy jest bardziej 3D.
Tak, dokładnie.
Pierwszy raz rozumiem kobiety.
O, okej.
Ale nie wiem, czy by... A,
Dobra, powiem tak, skoczyłbym na ciebie jak El Primo na Franka, nie?
No ten pociąg! Czuję do ciebie pociąg.
I feel train to you. I feel train to you, yeah, I too.
O kurna, ale dałem flash.
To są twoje kolana czy cyce, ja pierdolę!
Czy cyce co?
Bo ja siedzę tak, że mam nogi kurwa na fotelu i chcę zapytać, czy to są moje kolana czy cyce. O ja pierdolę!
No to przesada lekka.
Dobra, siadam inaczej.
To bez to chyba do...
Rybson, nie wyzywaj!
Ej, dobra ludziska, ale nie wyzywajcie po wyglądzie, bo to nie wypada, poza tym lekka hipokryzja, jak krytykujecie kogoś, że nie jest zbyt urodziwy i siedzicie tu dalej i słuchacie Kasi, aha.
Słucham?
Sukienką, a one są śliskie. Więc one do drinka czy coś, żeby podtrzymać spoko. Ale no, na przykład telefon mi wypadł z rąk. I Maailinh też rękawiczki ma, tylko inne. O, bez pely... Okej, ja tu robię miejsce dla... Dobra. Co myślicie, widzowie?
Lecz mam wyrzuty sumienia, bo XD, ta przemowa, jak zwał, tak zwał, trwała 4 minuty, a na dobrą sprawę nie podziękowałem najważniejszej stronie w tej przemowie, <clears throat> czyli w zasadzie wam, bo Kasi to swoją drogą, ale no bez was <laughs> szczerze to no nie byłoby tego, nie byłoby streama, nie byłoby mnie, nie byłoby w zasadzie, jak Kononowicz mówił, w moim przypadku niczego. Także szczerze powiedziawszy, każdej osobie, czy lubi mnie, czy nie lubi, która weszła na ten stream, bardzo wam dziękuję, naprawdę, bo no bez was tego by nie było. Jedni mogą
Całą sukienkę? No dobra, to jeszcze raz pokazuję całość i idę się przebrać w sweter, nie? Więc tak. Tak wyglądam cała. Tak, tak, tak. No. I buty są takie.
Stoją też. Tak, zapraszam, zapraszam. Pięknych pani nigdy nie za dużo.
Szczerze się czuję jak druhny.
Jak
Idziemy na ślub, tak.
Też nie, ale ogólnie pokażę wam, jak to będzie wyglądało.
O kurwa!